Cześć, witajcie w nowym vlogu. Właśnie karmię Michalinę, jestem w trakcie sprzątania mieszkania, bo mamy dzisiaj gości i będziemy robić sushi w domu. Mamy taki plan. Zaraz zaczniemy sobie przygotowywać składniki, jak ją tutaj nakarmię. Została mi jeszcze do posprzątania łazienka, wytarcie kurzy i powieszenie prania, także sobie to raz, dwa ogarnę. Całą resztę już zrobiłam, uszykowałam się i tak sobie spędzimy dzisiejszy dzień. Po południu może sobie gdzieś pójdziemy na spacer, chociaż zapowiadają burzę, ale zobaczymy, bo ostatnio się ta prognoza coś nie sprawdza. Na razie jest cieplutko, bezchmurne niebo, także super. Od jutra już ma być ochłodzenie, z czego też się bardzo cieszę, bo da się wreszcie normalnie funkcjonować bez pocenia się. Więc tak, zaczynamy i zapraszam Was na dzień z nami. Przedwczoraj robiłam też porządki w moich kosmetykach i zaczynałam Wam to nagrywać, ale niestety nie zauważyłam, że skończyło mi się miejsce i nie nagrało się wszystko, więc wstawię Wam to, co nagrałam przed sprzątaniem, jak wygląda ten mój regał z kosmetykami i za chwilkę nagram, jak sobie to zorganizowałam teraz. Także będzie tylko takie przed i po, może jakieś krótkie przebitki wstawię ze sprzątania i to tyle. No i mam jeszcze nagranego kilka minut materiału sprzed kilku dni. <clears throat> Sprzed kilku dni, nie pamiętam dokładnie z kiedy, gdzie robię pancake'i na śniadanie i pokazuję, co zabieram, jak wychodzimy z Michaliną na cały dzień. Także myślę, że też będzie to ciekawy materiał, też go wrzucę, a później już wracamy do dzisiejszego dnia. Słuchajcie, ja się właśnie pakuję, bo dzisiaj, tak jak mówiłam, będziemy praktycznie cały dzień poza domem i pakuję torbę Michalinie i chciałabym Wam pokazać, co ze sobą zabieram, jeżeli chodzi o właśnie jakieś takie dłuższe wyjście z domu. I w tej przedniej kieszonce jest moja część, więc mam gumy do żucia, szczotkę, okulary, portfel, perfum, jakieś tam <clears throat> niezbędne rzeczy. Dorzucę jeszcze później klucze oczywiście.
A w tej dużej części jest torba Michaliny. I tak, na dole mamy podkład, który jest tutaj dołączony do tej torby. Oczywiście <laughs> dużo pampersów, no bo na cały dzień trochę ich trzeba. Chusteczki i krem z filtrem obowiązkowo. I teraz tak, w tych bocznych kieszonkach mam jeden zestaw ubranek na długie spodnie i w sumie body na ramionczkach i skarpetki, w razie czego. Tutaj mam taki cieniutki kombinezon na krótki rękaw. Tutaj mamy kapelusiki i czapeczkę, która w sumie jest tutaj cały czas i kapelusze też. Z tej drugiej strony włożę później butelki. I teraz jeszcze tak dorzucamy oczywiście pieluszki. Wezmę 3, nigdy nie za dużo. Dorzucę jeszcze otulacz bambusowy, który też się zawsze przydaje. Wezmę sobie go może na spód. I zabawki, bo już jesteśmy na tym etapie, że <laughs> zabawki są potrzebne, więc bierzemy królika, bierzemy książeczkę, bierzemy grzybka oczywiście i grzechotkę i jeszcze wezmę może to, taką, zawsze mówię, że to jest krowa, ale to jest przecież zebra. Ok, i dorzucę oczywiście jeszcze termos, tylko muszę dolać gorącą wodę, butelki, tak jak mówiłam, i mleko. I to będzie wszystko, więc taka duża torba sprawdza nam się naprawdę. Jestem bardzo zadowolona, że zdecydowaliśmy się właśnie ją kupić. I jest naprawdę wygodna. A jeszcze mogę dorzucić opaskę do zdjęć. Może się przydać w razie czego. Więc tak, my jesteśmy prawie spakowane. Muszę dorzucić jeszcze kilka rzeczy i będziemy mogły ruszać. Hej, ja się właśnie ogarnęłam, pomalowałam, zrobiłam sobie dzisiaj fryzurę na niezdecydowaną, ponieważ trochę są spięte, trochę są rozpuszczone, ale przynajmniej mi tutaj nic nie będzie przeszkadzać przy twarzy. I dzisiaj boli mnie głowa, mam migrenę, więc sobie zaraz wezmę chyba tabletkę, żeby się nie męczyć i nie denerwować, bo jeszcze cały dzień przed nami. I z tyłu widzicie moje dzieło, które zaczęłam wczoraj. Zaczęłam prasowanie wieczorem Ale już mi się nie chciało, więc zaraz rozłożę deskę i dokończę jeszcze jedną kubkę, pochowam wszystko i będzie już gotowe. Wybieram się później na spacer z moją mamą i z siostrzenicą, a później jadę do mojej siostry, a później jedziemy do mojej babci, więc dzisiaj będzie taki dzień poza domem, także coś ponagrywam. No i zobaczymy, co tam ciekawego się będzie działo. Pogoda robi się ładna, widzę, że wychodzi słoneczko. Rano była taka trochę mgła, można powiedzieć. Jak wstałam po 6. Michalina dzisiaj bardzo ładnie spała, bo wczoraj <laughs> zrobiła nam taki numer, że obudziła się po 22 i ja przychodzę, ona takie wielkie oczy i się śmieje i zasnęła dopiero o 2. Nie płakała nic, było wszystko ok, ale po prostu nie chciała spać. Chciała się bawić, kombinowała, <laughs> więc mieliśmy nockę z głowy. A dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo ładnie spała. Wstała o 6:30, więc się dosyć wyspałam, chociaż poszłam dosyć późno spać, było jakoś po pierwszej, więc myślę, że też może przez to mnie boli głowa. Kawę już wypiłam, także biorę jakąś tabletkę i zaczynamy dzień. Cześć, witajcie w nowym vlogu. Zaczynamy dzień od pancake'ów. Właśnie robię, tutaj mam jeszcze ciasto z wczoraj i smażę sobie tutaj właśnie pancake'i <clears throat> i będę jadła je z nutellą, z borówkami i z syropem klonowym. Także smacznego, pokażę, jak będą gotowe. Oj, no właśnie, zawsze tak jest, że jak się chcę postarać, to nie wychodzi. No dobra, pierwsze nic nie wychodzą. Przerwa na jedzonko. Ojejku, taka głodna była. Czekamy do odbicia. Najedzona gwiazda już będzie spokojna. Też była jazda na brzuszku we wózku. Trochę pomogło, ale na chwilę się czymś innym zajęła, bo już przecież nudno jest leżeć tylko na plecach, więc kombinujemy. I tu jesteśmy na placu zabaw przy tężniach po drugiej stronie. Ja trzymam kosmetyki w tej komodzie słynnej z Ikei, która nazywa się Alex, ale mam do niej dorobione kółka, bo ona na co dzień nie stoi tutaj w tym pokoju i po prostu mogę sobie ją łatwo transportować w mieszkaniu. Jak widzicie, tutaj są szufladki brudne, ponieważ dzisiaj właśnie używałam kosmetyków, no i tak to właśnie wygląda w środku, więc jest co robić. O.
Więc Wam zaraz wszystko, tu akurat są już rzeczy do paznokci, więc Wam zaraz wszystko pokażę i będziemy sobie każdą szufladkę od góry przeglądać. No i tak właśnie w pierwszej szufladce mamy jakieś sypkie cienie, pigmenty. Tutaj mamy konturówki, tutaj są jakieś rzeczy do makijażu oczu, brwi, tu są pomadki, tam są szczoteczki do rzęs, a tutaj jest w ogóle miszmasz, więc to wszystko sobie poukładam. W kolejnej szufladce są pomadki, pudry, bronzery, rozświetlacze, róże, jakieś widzicie paletki i tak dalej, więc to też należy uporządkować. W trzeciej mamy same kępki i jakieś tam pojedyncze rzęsy na pasku. Teraz tak, ta i kolejna szufladka są do paznokci, więc tutaj nie będziemy na razie nic kombinować. I teraz tutaj mamy podkłady i paletki. I właściwie z kosmetyków by było wszystko, bo tutaj mamy znowu rzeczy do paznokci, a dwie ostatnie, no tutaj jeszcze są gąbki, jakieś puste, widzicie, henna, jakieś puste te pojemniczki. No tu są akurat formy do paznokci, więc wszystko postaram się uporządkować. A tu na dole trzymam swoje etui z pędzlami, także zaraz zobaczymy, co się z tego da zrobić. Mam nadzieję, że będzie wygodniej, więc zaczynamy od pierwszej, chyba najgorszej szufladki. Wyjmę sobie te wszystkie organizery na stół i będziemy działać. Dobra, więc pokażę Wam teraz, jak wygląda teraz to wszystko w środku. I w pierwszej szufladce mamy tylko rzeczy do oczu. Kępki ułożyłam sobie rozmiarami tutaj w jednym koszyczku. Z tyłu mam kilka par rzęs na pasku, których rzadko używam. Tu są jakieś jeszcze zapasowe kępki. Tutaj są jakieś produkty do oczu typu Duraline, pomady do brwi, NYX Glitter Primer, jakiś eyeliner drugi. A tutaj mamy wszystkie pojedyncze cienie i pigmenty. Jak widzicie, dużo pigmentów z Inglota, z Glam Shopu. Tutaj są jakieś takie z AliExpress kolorowe, których rzadko używam, ale są całkiem ładne. I jakieś tam inne pojedyncze cienie. Kolejna szufladka to są usta. I tutaj mamy konturówki i kredki. Sekundkę, tylko tutaj mam <laughs> Michalinę w nosidełku. O. Tutaj mamy takie klasyczne pomadki, tutaj mamy błyszczyki, tutaj mamy pomadki matowe. A tutaj jeszcze są zapasowe gumki do zalotki, patyczki, szczoteczki i waciki. W następnej mamy paletki. Luzem je tutaj położyłam. I tutaj mamy pudry, znaczy bronzery, róże i rozświetlacze.
Więc w tej jednej tak to wygląda. Kolejne dwie są do paznokci i w następnej mamy korektory, podkłady i pudry. Więc tak to wygląda. I na tym regale mam jeszcze kosmetyczkę, gdzie trzymam te kosmetyki, którymi się po prostu maluję na co dzień. I pędzle, i lusterko, wiadomo. Pędzle są do umycia, już są używane, więc dziś wieczorem będę znowu myła pędzle. Cieszę się, bo mam tak poukładane teraz kategoriami. Nie mam aż tak dużo tych kosmetyków, no ale jednak trochę ich jest i jakoś trzeba było sobie to wszystko posortować. A teraz widzę, co gdzie jest, mam je posegregowane i łatwiej jest się tutaj odnaleźć zdecydowanie. A ja mam pasażera. <laughs> Chodzę z Michalinką, bo niestety dzisiaj inaczej się nie da, tak? O! <laughs> Dzisiaj tylko tak, więc sobie razem rządzimy w domku. O, ciemno. Zaraz babcia i dziadek przyjadą. No. Idziemy uszykować ciacho, tak? Jest taka zmęczona, ale nie chce spać, więc tak ją noszę. Dobra, mamy składniki, mamy ryż już ugotowany, sałata, łosoś, ogórek, awokado, serek śmietankowy miał być Philadelphia, ale niestety nie było, więc zastąpimy go łaciatym. I tutaj mamy całą resztę, czyli matę, sezam biały, jeszcze czarny wyjmę, pastę wasabi też to się przyda i listki nori muszę wyjąć. Jeszcze mam poprzednie, o tu. Dobra, więc wszystko mamy i będziemy zaraz działać. Trochę się ruszyło powietrze. Jest dosyć przyjemnie teraz, chociaż i tak jest ciepło na termometrze, ale troszeczkę <laughs> zaczynają się ruszać drzewa i pojawiać chmurki. No, zapowiadają burzę po południu, więc może coś z tego będzie. Od jutra ochłodzenie. My już sushi zjedliśmy, wyszło pysznie. Ja nie skręcałam, skręcała koleżanka, bo ma większe doświadczenie w tym. Ja skręcałam tylko raz, więc na pewno by mi nie wyszło tak ładnie jak jej. A teraz czekam na moich rodziców, uszykowałam ciacho i wypijemy razem sobie kawkę popołudniową.
Ja, słuchajcie, oglądam Selling Sunset <laughs> Orange County, nowy sezon, właściwie nowa wersja tego właśnie programu, można tak powiedzieć, <laughs> reality show na Netflixie. Uwielbiam Selling Sunset, więc bardzo się cieszę, że mam teraz co oglądać sobie, tak wiecie, w przerwach. No, lubię takie rzeczy, ale widzę, że chyba ktoś już tutaj coś obejrzał, bo ja oglądałam tylko pierwszy odcinek. Dobra, więc włączę sobie drugi od początku. Ale naprawdę, no, uwielbiam to oglądać. <laughs> Raz, że można się zainspirować i pooglądać domy, których nigdy nie będę <laughs> nawet na żywo pewnie widziała. A po drugie, no, wkręcają historię tych tutaj agentek i agentów teraz, bo już tutaj też są mężczyźni przecież. No, fajne, polecam. Tak dla zabicia czasu na nudę, naprawdę super. No i mamy deszcz, mamy burzę, przed chwilą się błyskało. O. Także bardzo, bardzo się cieszę, będzie o wiele lepsze powietrze, mam nadzieję. Hej, witam w kolejnym dniu. Jest już 15, <laughs> zaczynam późno, ale od rana miałam gościa, a teraz jedziemy do dziadków, do Chomiąży, na jedzonko, na spacer po lesie. Michalinka dzisiaj kończy 5 miesięcy, także robiłyśmy małą sesję, tu wrzucę kilka zdjęć. I tak spędzamy dzisiaj dzień. Mamy dzisiaj poniedziałek i tak sobie spędzamy popołudnie. Szymon idzie na nockę, także jeszcze mamy troszeczkę czasu. Michalina jeszcze śpi w samochodzie, także cieszę się, bo miała też drzemkę przed wyjazdem i myślałam, że już nie zaśnie w samochodzie. Wczoraj troszkę popadało, więc dzisiaj jest chłodniej, mamy 24 stopnie. Jest tak fajnie, przyjemnie, idealnie dla nas, w sam raz na spacer, także jedziemy, skorzystamy trochę z uroków lasu i zapraszam.
My sobie spacerujemy. Zobaczcie, jakie tutaj ładne widoczki są. Cisza, spokój. Chodzimy ulicą, bo wygodniej. Ślicznie jest, uwielbiam. Pogoda idealna. Słoneczko za chmurami. I chodzimy. Zjemy coś i będziemy pewnie wracać powoli do domku. Michalinka właśnie zasnęła. Trochę walczyliśmy, ale się udało. Jeszcze się z nią kawałeczek tutaj przejdę. Mam nadzieję, że coś słychać. I wracam. My, słuchajcie, właśnie w takim pięknym miejscu mieliśmy wesele, bo ślub mieliśmy w innym, ale tak się miło wspomina.